Cześć, siemaneczko wszystkim, ja jestem Friday, jestem w teamie HB i w tym odcinku będziemy robili Victory Royales, żeby udowodnić, że team HB to nie tylko B, ale też H. Błagam, że tu była broń. Jest broń, jest broń! Taktyczna, taktyczna, dobra, dobra. Wbijamy do środka. Przez ściankę. No, ale blokuje się. Rozwalamy, ktoś jest u góry, ktoś jest u góry. Niedobrze. Leczy się. O, wyjął SMG. To jest nasz nowy... O, typie, typie, typie. Ściana, ściana, nie ma. A, uciekł. Nie ma. Czy ktoś tu jest? Widzę, widzę. I... Pyk, pyk, pyk. Dwa razy dostał. Dobra, ja cię teraz potrzebuję, mój drogi. Dajesz, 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 dajesz. Chodź do mnie. To zabrzmiało trochę dziwnie. Wyszedł? Wyszedł. Spadł na dół, spadł na dół. Niszczy coś. Tu jest, tu jest, tu jest. Nie dostał. Nie, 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 nie. Dobra, uspokój się, uspokój się. Trap, trap, trap. Łatwo z nim. Milion IQ plan, udało się. Mój plan zadziałał. Dobra, teraz daj mi tu wejść. Hop. Ej, no. Jeny. Jakość mojego lootu teraz jest bardzo perfekcyjna. Przeciwnik, przeciwnik. Widziałem go, widziałem go. O, wszedł tam do środka? Był tam. Dobra, idę. Kroki, kroki. Tutaj się wejść nie da. To trzeba rozwalić. No gdzie on jest? Tu jest, tu jest. Tak, tak, tak. Trap. Nie. Milion IQ play. Get shreked. Shreked. Czuję się jak pro player. Zielony krzaczek po środku go tam jest perfekcyjny. Niezauważalny. Gościu, gościu, gościu. Przez schody dostał. <laughs> Jestem niepowstrzymany. Ej, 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 ktoś do mnie strzela. Ej, ej, nie, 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 nie powstrzymuj mnie. Jestem zbyt dobry. Nie, żartuję. <laughs> Coś dobrego, coś dobrego. Przyjmę PMA zielonego, ale żem zrymował. Raz, dwa, raz, dwa. Materiałów tona. O, ktoś rozłożył lotnik, ktoś rozłożył lotnik. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Gdzie, gdzie, skąd, skąd, jak? Typie, gdzie? Zostaw mnie! Daj mi w spokoju wypić moją tarczę. Nienawidzę cię, jesteś kulfoniksem, ziomek, dobra. Lotnie!
Lot! Nienawidzę tego. Nie, no. O mój Boże. Jeżeli to coś mnie zabije, odinstaluję tę grę. Odinstaluję. Nie waż się. Szybko. No. Nie, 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 nie. Słuchaj, słuchaj, słuchaj. My się tak nie bawimy. Nie mogę od tego umrzeć, nie mogę. Za wszelką cenę muszę przeżyć. Nie, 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 nie. Dobra.
Bro, I'm really about to beat your pickle chin that boy.
Teraz przyjrzyj się tu wszędzie.
Hey, go ahead, come here, that boy.
Mój Boże.
Oh, here now, boy, your dirt ass boy, stink ass boy.
Okej, okej, okej. O, dobra, łatwo. Co prawda, prawie umarłem, ale dalej to było bardzo proste. Lecimy. Mam nadzieję, że jeszcze kogoś znajdę, zabić. O, gość na desce. O mój Boże, o mój Boże. Gdyby on to trafił, byłbym tak zezielony, nie? Gdybyście zobaczyli moją kamerkę, to sobie widzielibyście, jak unikam tego strzału w prawdziwym życiu. Gościu, gościu na desce to był. Dostał, dostał! Kewa nie ma, łatwo.
Hi, how are you?
Widzę go, widzę go. Co? Co? Jak? Nie. Oh yeah. Strzelba. Co? Flint knock? Głupie drzewa! Gówniarzu! Nie zabijesz mnie. Naprawdę nie chcę tego robić, ale chyba czas się spocić. O, łapkę w górę. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobra, dobra. Ucieka. Ucieka! Dobrze, dobra, dobra.
Hello, motherfucker.
Oh, fuck. Widziałem go. Widziałem go. Oh shit, myślałem, że to gościu. Był twardy gościu. Nie podjeżdża. Fuck. Jest spoceńcem. Zbyt dobry. No, nie strzelaj do mnie, gdy się z kimś strzelam. Chodź do mnie. Mój drogi. Ale może jednak nie.
Another one.
To ty! Face way. Wywalaj, wywalaj! Widać, że jestem lepszym graczem! Co to?
Cześć Kamil, co robisz?
Gram w Brawl Stars.
Boy, hold up, wait a minute.
Why you bully me?
Oh no, ma tu peja.
Dostał, dostał, nie ma kewa, masz mniej niż 60 hapsa.
Ja akurat teraz złapałem lagi na sam koniec gry, nie? Super.
RPG.
Jest. Dobrze, zabiłem go!
Dobra, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście podekscytowani na sezon 11. I ten film to na pewno był dowód, że Team HB to nie B, ale H.